Siema, ja jestem woks i nie wiem, czy zauważyliście, przez tydzień praktycznie nie ma w ogóle Guild Warsów. Chciałbym wam to wytłumaczyć oraz ogłosić, że Guild Warsy będą na kanale i będziecie mieli szansę także tam się dostać. Uwaga, każdy kto nie wie, jak dostać się na Guild Warsy i na czym to polega, zapraszam. Tutaj jest prawdopodobnie odnośnik do tego filmu, nie? Niestety, muszę niektórych zdziwić, ale tamte Guild Warsy, które bardziej wolałbym nazywać sezonem zero, bądź edycją zero, jak tam wolicie, nie były moje, były innej osoby, która opłaciła ten serwer i była głównym administratorem, a ja byłem tak naprawdę medialnie założycielem tego serwera. Postanowiłem, że to się zmieni i stworzyłem swój własny serwer, ponieważ no była taka lekka spina i tak dalej. No i gi- prawdziwych Guild Warsów nie ma. Zaczynamy zupełnie od zera, znaczy nie zupełnie od zera, jakby od tygodnia staramy się o- zrobić od nowa trzy razy lepszy serwer. Więc uwierzcie mi, będzie o wiele lepiej, nawet teraz mogę stwierdzić. A start nowych Guild Warsów odbędzie się w niedzielę, prawdopodobnie o godzinie szesnastej bądź siedemnastej. Patrzcie e, szczególnie na przypięty komentarz, ponieważ w przypiętym komentarzu dokładnie napiszę wam, kiedy jest start serwera, a nawet jeżeli chcecie być w stu procentach pewni, wbijajcie na mojego Discorda, link znajdziecie w opisie, ponieważ tam informuję na bieżąco, co się dzieje z serwerem. Jeżeli chcecie śledzić budowę spawna, nowych Guild Warsów i jak cała mapa będzie wyglądać, także mamy własną stronę zrobioną przez CraftServa, więc zapraszam także do linku w opisie. A więc żegnam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że będziecie w niedzielę na streamie, prawdopodobnie szesnasta siedemnasta. Siema.